Hej, z tej strony Crossix i to jest Zagrajmy w Jak and Daxter The Precursor Legacy. Jest to już kolejny odcinek z naszej serii. E, W tym odcinku będziemy zwiedzać Sentinel Beach. No i co, nie przedłużajmy, zacznijmy grę. Prawdopodobnie słychać, że mam trochę zachrypiały głos i nie będę prawdopodobnie tak, tak głośno, choć pewnie może być tak, że będę za głośno, bo nie będę umiał wyczuć tego, jak powinien dostosować mój głos. Z góry za to przepraszam. Hmm. Jeszcze odcinek raczej nie będzie zbyt długi, bo mam trochę ograniczoną ilość czasu. Postaram się w miarę szybko, ale też tak, żeby było w miarę oglądalne to przejście zrobić. Nie będę też za bardzo przeciągał tej lokacji, dlatego że muszę nagrać jeszcze pode-, ko-, kolejny odcinek na zapas, bo nie wiem, jak będzie to z tym głosem, czy jak na długo mi starczy. Więc no. Em, jak możecie zauważyć i raczej i słyszeć, m, ta wieża to jest wieża armatnia, z której potwory strzelają, no sami widzicie gdzie, na plażę, więc jeśli bym podszedł do tych krat, y, bloków, kratek z prekursor orbami, to zaczęłyby do mnie strzelać. Więc musimy się pozbyć tych l-, larkerów, które tam mieszkają. No i można to zrobić w kilka sposobów. Między innymi ten, jaki ja wykonuję, czyli wejście bez blue, bez, e, wejście na tą wieżę bez Blue Ico. <clears throat> Albo wejście na tą wieżę za pomocą Blue Ico, którego odblo-, które odblokowaliśmy w, w zakazanej dżungli w poprzednim odcinku. Więc użyjmy tego działa tutaj, e, do wysadzenia tych kratek, które są na plaży, żeby dostać prekursor orby.
All right, treasure! All right, more orbs!
Jeszcze jedna z plaży. Chyba nie, za, nie dosięgnie. No właśnie, ale kraba wysadziło. Znowu nie dosięgnie. Teraz powinno być dobrze. No właśnie. Tu jeszcze zostały dwie na górze. Plus jeszcze został pelikan, ale jak widać pelikan na razie lata, nie siedzi w gnieździe. I, e, go się pozbędziemy w normalny sposób. Nie wiem, czy doskoczę. No właśnie, nie doskoczyłem. Nie wykonałem odpowiednio skoku. <clears throat> Więc Pelikan i quest z nim związany, czy tam Power Cell, yy, wygląda tak, że podchodzimy i on kradnie nam tego Power Cella i musimy odzyskać go.
That pelican just snagged a power cell.
Odzyskać go możemy poprzez, tak jak Daxter, Daxter powiedział, możemy go uderzyć i on wypluje tego Power Cella.
Let's go kick some big bird butt.
Jednak niedawno w sumie praktycznie, jak grałem tak kiedyś, znowu kolejne podejście Jacka, postanowiłem, że spróbować wysadzić go i o dziwo to działa. Ja zaprezentuję w sumie oba sposoby. Najpierw go uderzymy, pokazać, gdzie to wyląduje, nie zbierzemy tego i później udamy się na wieżę. Hmm. No tam jeszcze parę prekursorów parę zostawiłem. To zbierzmy, żeby ich nie zostało. No, halo, do tyłu chciałem. Żeby nic nie pominąć. <clears throat> I pozbierajmy te tutaj. No następnie udamy się odblokować kolektory zielonego eko, które, których odblokowanie zlecił nam Samos. Samos. No, se, nie umiem się przyzwyczaić, żeby tak mówić. W głowie jedna myśl, żeby co powiedzieć, a wychodzi jak wychodzi. Więc odblokujmy to. Najpierw pozbywając się tego tu psa zmutowanego. Hmm. To już trzeci z sześciu. Jeszcze ten. Albo z pięciu? Z pięciu, z pięciu. Nie, sześciu. Chwila. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciu. Zbierzmy najpierw te prekursor orby i weźmy Power Cella, który wyskoczył z ostatniego kolektora. Chociaż nie. To zostawimy później, bo tam będziemy się jeszcze wracać. Najpierw zbierzmy te prekursor orby stąd.
Punch those poles up from below.
I tak jak Daxter powiedział, możemy to uderzyć od dołu, przez co się wysunie i będziemy mogli wskoczyć do góry, żeby zebrać pozostałe znajdźki. A to też wysuńmy. I chodźmy dalej. No. Tutaj na tych świątyniach zniszczonych znajdują się mewy i możemy je przepędzić. Jeśli przepędzimy po wszystkich świątyniach, to pojawi się cutscenka, w której będziemy mogli zobaczyć, jak pojawia się nasz kolejny power cell do zdobycia. Więc wykonajmy to. Już dwie świątynie, no i jeszcze jedna pozostała, ale najpierw zbierzmy tego power cella.
Grę też będę przechodził na sto procent, zapomniałem o tym spo-, o tym wspomnieć. Więc jakby ktoś chciał się wzorować albo wiedzieć, jak ukończyć grę na sto procent, no to może obejrzeć całą serię. Do czego serdecznie zapraszam. No i właśnie się odpaliła cutscenka. No i przez to, że przepędziliśmy te mewy, stworzy-, utw-, spowodowały one trzęsienie ziemi w górach i wyleciał nam Power Cell do zebrania.
Wow! They caused an avalanche! Let's check it out.
Avalanche, lawinę, o, nie trzęsienie ziemi. Tak jak możecie zauważyć, jest tu odblokowany ten kolektor Blue Echo i dzięki niemu można się dostać, żeby zebrać te znajdźki tam na górze, jak i te na tych filarach. Choć można to też wykonać w inny sposób, jeśli się zna tr-, te specjalny rodzaj skoku. Chociaż czy to można nazwać rodzajem skoku? Kto wie. Em, jeśli podejdziemy do krawędzi jakiegoś, jakiejś struktury, powiedzmy niech będzie tego, i jak będziemy powoli się zbliżać i jak zobaczymy, jak Jak się spada, użyjemy kwadratu, X-a i kółka, to s-, będziemy mogli się bardzo daleko przedostać. Pewnie jeszcze będzie kilka okazji, żeby to zaprezentować, bo teraz mi to nie wyszło niestety. Ale zaprezentuję to, jak zbierzemy te znajdźki. Cyk. I wracamy. <clears throat> Wezmę najpierw to eko i dostaniemy się do pelikana od razu, żeby odblokować kolekt-, y, zbiornik z prekursororbami. Zbierzemy je i teraz te tu i te w wodzie umieszczone.
Auga! Auga! Dive for those orbs, Jak! Dive!
No te orb-, prekursory się normalnie zbiera nurkując. I niestety będę musiał też to wykonać, ponieważ skończyło mi się niebieskie eko, jak sami mogliście zauważyć i w tym, i w poprzednim odcinku. Prekursor orby, które znajdują się pod wodą, można wyciągnąć z niej za pomocą power, y, tfu, Blue Eco. Chciałem powiedzieć Power Celli. I to by nie miało za bardzo sensu, no ale się musiałem poprawić. Dobra. Zostało już niewiele tych prekursor orbów do zebrania. Ale zos-, nie wolno zapominać też o pozostałych rzeczach, tak jak Scoutfly'e. No teraz pozbierajmy te Power Celle.
Well, I see that you two have finally decided to unblock my...
No, <laughs> trochę pominąłem dialog z Samosa. Czy od Samosa. Może oddalę trochę mikrofon, bo tak patrzę na wykres, to tak może być trochę potem pisków słychać. Mam nadzieję, że nie będzie takich, takie, takie, takie specyficznego dźwięku słychać, jak ktoś mówi takie, takie szy do mikrofonu czasami podczas czytań.
Are you nearly there, yet?
Podczas czytania albo czegoś, to można słyszeć niestety takie przegłosy.
You must be a true animal lover. That's it.
Jeszcze to przegłosy.
Just a little further. Oh, my, that wasn't difficult.
Ech, no nie wiem, taki specyficzny dźwięk taki.
Good job. Now meet me down here by the edge.
Niekoniecznie miły dla uszu. Pogadamy z naszą birdwatcherką.
Oh, my. I hope the poor deer's okay. Here's a power cell for your valor.
Oh, no! No, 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 no!
Look, isn't that cute? It thinks you're its mama.
Ah! I'm not your mom! You see any feathers here?
Oh, love at first sight. Oh. Listen, boys, I'll take this little chick back to the village with me and work with the sage to take care of her.
No to tak w skrócie, co tu się wydarzyło. To zepchnęliśmy jajko Flatfata, którego matka została porwana przez larkerów. No i dzięki temu będziemy mogli, y, uży-, używać tego Flatfata w następnych lokacjach. Pomoże on nam na przykład w, nie, w lokacjach, gdzie z-, normalnie Jackiem nie dalibyśmy rady przeskoczyć. Czyli na przykład Bogi, Boggy Swamp albo y, Snowy Mountain. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Zresztą sami zobaczycie, do czego będzie potrzebny nam Flat Flat. Czyli zebrałem tego Power Cella. Tak. Y, co nam zostało? Nie zebrałem gdzieś prekursor orbów. Pięć mi zostało gdzieś. Teraz gdzie one są? Mogą być w wodzie. Hmm. A, dobra, już wiem. E, zostały one w miejscu, gdzie są te słupki, które wypychaliśmy z, od dołu. O, tu już je widać. Zbierzmy. I prekursor orby, i ostatniego Scoutfly'a, i zarazem Power Cella.
Odcinek raczej nie będzie zbyt długi. Bo też, jak wcześniej mówiłem, trochę od tego, tego wymaga moja sytuacja dzisiejsza. Bo nie wiem, jak długo pociągnę z tym głosem. No a też nie chciałbym przerywać serii. I żeby chociaż jeden odcinek dziennie był.
We have to get to the power cell before the pelican scoops it up again.
Żeby móc przejść do kolejnych gier, bo chciałbym ją zakończyć i też kilka innych nagrać. No jak zresztą widzieliście, po uderzeniu, e, pelikana, e, wypluwał on tego power, power cella tutaj i moglibyśmy go zebrać, no albo możemy go zostawić pelikanowi, bo chcę zaprezentować, jaki, jaki jest drugi sposób na zdobycie tego power cella. No, wystarczy prześcignąć tego pelikana i power cell jest raczej gwarantowany dla nas. Albo można się wykazać sprytem i pozbyć się konkurenta. No, złap te infinite jumpy. Hop. Więc, panie Pelikan, dziękujemy panu za wszystko, hasta la vista. Aha, przestrzeliłem. No to trzeba... Chyba trafiłem? Nie. Znowu nie. Znowu nie. Ach, tak. Zanim ja to trafię. O! Chwila. No i po pelikanie. No a teraz odnośnie tego skoku, który nazywa się... E, dajcie mi sobie przypomnieć nazwę. Mm. Boosted Uppercut. No, nie udało się. Zaprezentujmy tu może. No, mniej więcej coś takiego. Nie jest to taki efekt, jaki powinienem uzyskać, bo nie wykonałem poprawnie. Ale spróbuję jeszcze zaprezentować to, wracając się z tej wysepki od pelikana. W sumie to już chyba by było wszystko w tej lokacji. Scoutfly'a mamy, prekursorów mamy. Quest od Samusa wykonany. Zobaczmy więc, co pozostało. Nie, Parcele też wszystko. Więc możemy się wracać do wioski. A w następnym odcinku, który pewnie zaraz będę nagrywał, udamy się na Misty Island. O, głos mi się kiepści. O! Teraz, jak może mogliście zauważyć, trochę lepiej mi ten skok wyszedł.
Ale żeby nie chodzić naokoło, to przejdźmy tędy. O! Normalnie tego, tej przepaści nie da się pokonać, ale wykonując boost uppercuta możemy spokojnie to wykonać. Zwróćmy się do wioski i zakończymy nasz odcinek. No i w tym odcinku to już by było na tyle. Udamy się jeszcze przed łódkę i tam zakończymy ten odcinek.
Good.
Aha.
You've collected enough power cells to fuel my heat shield. Meet me by the entrance to the Fire Canyon by climbing the cliff behind the farmer's house. Bring the power cells and hurry. My father says he's seen more lurkers around.
Kira nam powiedziała, że już mamy odpowiednią ilość parceli, żeby przejść do, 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 do następnej lokacji. Mhm. Ja i to moje jąkanie. Czasami. Ym, więc tak. Tam udamy się dopiero po Misty Island, żeby już mieć wszystko w tym hubie ukończone. W następnym odcinku się udamy w tamtą lokację, na tamtą lokację za pomocą tej łódki. No i jak już mówiłem, to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i dzięki za uwagę. Cześć.